Cześć, witajcie w ostatniej części kursu poświęconego przetwarzaniu danych przestrzennych w Pythonie. Tym razem opowiemy sobie o GeoAI i o tym, jak GeoPandas przydaje się do modelowania GeoAI. Jest to termin bardzo pojemny, dlatego w skrócie jeszcze powiemy sobie, co on obejmuje. I podamy również przykład analityka z branży nieruchomości, w jaki sposób taka osoba może wykorzystać GeoPandas do wzbogacenia zbiorów uczenia maszynowego. I czym jest właściwie GeoAI? Najpierw musimy się zastanowić, czym jest AI. Aktualnie AI to nie jest tylko ChatGPT i modele językowe. AI obejmuje dużo więcej, obejmuje proste heurystyki i statystykę, aż po generatywną sztuczną inteligencję. Ale jest jeszcze kilka innych dużych bloków, które wzajemnie się nie wykluczają. Czyli jeśli pracujemy z uczeniem maszynowym, to jest tam wiele zagadnień, z którymi wielkie modele językowe sobie nie poradzą. Tak samo statystyka. Jeśli pracujemy z statystyką, uczenie maszynowe też sobie może nie poradzić z pewnymi zagadnieniami. Więc jeśli poznamy dobrze jeden z tych bloków, na pewno znajdziemy use case'y, konkretne biznesowe use case'y pod wykorzystanie tego bloku. I to widać, kiedy spojrzymy na GeoAI. Wielkie modele językowe są bardzo przydatne dla takich zagadnień jak semantic search, czyli wyszukiwania lokacji, wyszukiwania informacji o lokacjach na podstawie ich opisów. Tak samo modele generatywne, wielkie modele generatywne mogą być bardzo przydatne dla rozszerzonej rzeczywistości i dla wirtualnej rzeczywistości. Deep learning jest bardzo szeroko stosowany w obserwacjach Ziemi, gdzie mamy zadania związane z klasyfikacją czy segmentacją tego, co jest na powierzchni. Schodząc dalej, mamy też symulacje przestrzenne. To nie jest tak, że teraz ktoś wpadł na pomysł, żeby wpuszczać agentów na mapę. Już od dawna symulacje agentowe są znane i one najczęściej były tworzone w jakichś środowiskach, które symulowały świat rzeczywisty. Sprawdzano, jak się będą zachowywać ci agenci w rzeczywistym świecie. Tak samo problemy optymalizacji przestrzennej, czyli optymalizacji tras. One są już znane wiele lat i wciąż są stosowane i będą stosowane. Prognozy pogody, szczególnie prognozy pogody bazujące na zjawiskach fizycznych, to też jest GeoAI. Tak samo location intelligence, czyli monitoring na przykład foot traffic, ile osób przechodziło w danym regionie. To jest GeoAI. Sprawdzanie semiwariogramu, analiza tego, jak duży jest wpływ sąsiedztwa na przykład na cenę najmu krótkoterminowego w danej okolicy. To też jest GeoAI. I tak samo przetwarzanie sygnałów też może zostać zaliczone do GeoAI. Więc jeśli będziecie tworzyć startup, który będzie się zajmował jakimkolwiek z tych bloków, możecie go spokojnie nazywać GeoAI Startup.
I teraz taki rzeczywisty use case to jest z branży nieruchomości. Jest bardzo znany model, a właściwie bardzo znany dataset, gdzie mamy ceny nieruchomości w Kalifornii i mamy przewidzieć, jakie będą ceny tych, które nie znamy, na podstawie kilku różnych wskaźników. Ten dataset jest przedstawiony w książce Hands-on Machine Learning with Scikit-learn and TensorFlow. To jest bardzo dobra książka, ona jest też wydana w Polsce. Uczenie maszynowe z scikit-learn i TensorFlow przez wydawnictwo Helion, bardzo ją też polecam. Ale wracając do samego datasetu. Dataset ma kilka danych przestrzennych, ale może mieć ich więcej. Te dane przestrzenne, które ma, to jest długość, szerokość geograficzna, populacja. Mamy przestrzenne siatki populacji. Tak samo mediana przychodów to też jest dana przestrzenna, bo często odnosi się do konkretnego regionu i odległość do oceanu. Odległość właściwie do morza jest bardzo, bardzo istotna, jeśli chcemy wycenić nieruchomość. I to jest bazowy zbiór. Dostajecie go do pracy, macie wyprowadzić jakiś model, który będzie przewidywał, jaka będzie cena nieruchomości, bazując na tych informacjach. Prawdopodobnie wasz model będzie miał całkiem spory błąd, a właściwie root mean squared error, i możecie próbować go poprawić. Możecie męczyć go, poprawiać hiperparametry i się zastanawiać, jak to poprawić. Możecie też dodać inne dane, wykorzystując na przykład GeoPandasa. Możecie dodać dodatkową kolumnę z odległościami od danej nieruchomości do centrum miasta, z odległościami do dużych miast w okolicy, z liczbą sklepów w pobliżu, z gęstością zabudowy, z liczbą i rodzajem dróg, które są w okolicy, na przykład z drzewami, które są, czyli wy możecie wyprowadzić wskaźnik tego, jak bardzo zielono jest w okolicy. I prawdopodobnie wiele z tych wskaźników, które wyprowadzicie z tych wskaźników przestrzennych, znacząco poprawi wyniki waszego modelu. I mniej więcej na tym to polega. Polega to na tym, żeby sobie uświadomić, że czegokolwiek byśmy nie modelowali, czegokolwiek byśmy nie tworzyli, na przykład rekomendacji ubrań, które wysyłamy później masowo do różnych ludzi na całym świecie, to jeśli wspomożemy to danymi przestrzennymi, prawdopodobnie znacząco poprawimy modele. Na przykład wracając do ubrań, no nie będziemy wysyłać równocześnie tych samych typów ubrań dla ludzi, którzy mieszkają w Finlandii i dla ludzi, którzy mieszkają w Hiszpanii, mimo że jest ten sam okres roku. W obu regionach kompletnie inne będą zapotrzebowania, które wynikają z kultury i które wynikają z pogody. Dlatego musimy pamiętać o tym, że te dane przestrzenne mocno przenikają wiele różnych aspektów naszego życia. Bo tak naprawdę GeoAI to jest odnajdywanie nowych relacji. I także w starych datasetach, które gdzieś tam są pochowane po firmach, wystarczy, że mają adresy, wystarczy, że mają współrzędne geograficzne i już możemy je znacząco wzbogacić i być może wyprowadzić kompletnie nowe usługi, kompletnie nowe produkty na tej podstawie.
Więc podsumowując, GeoAI jest bardzo pojemnym terminem, równie pojemnym jak AI. Różne firmy mogą się tym zajmować, od e-commerce'u i retailu po firmy, które zajmują się wydobyciem. Zresztą wystarczy, że wrócicie do początkowych wykładów i przypomnijcie sobie, jakie firmy stosują dane przestrzenne. Wiele firm jeszcze tego nie wie albo nie rozumie, że może zastosować GeoAI, szczególnie wśród małych i średnich przedsiębiorstw. Dlatego jest tutaj bardzo duże pole manewru. No i najważniejsza rzecz. Wszystkie cechy, które wcześniej pokazałem dla tego zbioru domów z Kalifornii, można łatwo wyprowadzić dzięki pakietowi GeoPandas. I to poznamy w trakcie kolejnych dwóch ćwiczeń, gdzie przeprowadzimy feature engineering z pakietem GeoPandas, żeby wzbogacić dane, które mamy dla zbioru Airbnb. Dzięki wielkie.